Zło obcych, Matrix i jego częstotliwości. Robert, czy nieświadomość obejmuje wszystkie linie czasu świadomości? Jadży, dwa poziomy. Uogólniona nieświadomość dla wszystkich linii oraz nieświadomość zaprogramowana w ciele mózgowym, ciele eterycznym. Pierwszy jest wynikiem wielowymiarowego połączenia pomiędzy świadomością wszystkich tak zwanych ciał fizycznych. Robert, kiedy poważnie zachorujemy, co dzieje się w eterze? Jadży, człowiek nie jest dostrojony do swojej duszy. Ze znakiem pierwotnego źródła. Zależy to od tego, gdzie występuje problem, czy jest on związany z aspektami osobowości, czy z konkretnymi problemami psychicznymi. Jeśli wszystko jest umysłem i świadomością Robert, zatem problemy psychiczne są także konsekwencją niedopasowania duszy i pierwotnego źródła. Jadży, tak. Ale w takim razie przypuszczam, że masz na myśli problemy psychiczne, takie jak schizofrenia, psychoza, depresja i wszystko, co jest związane z chorobami wymyślonymi przez samych lekarzy. Robert, tak, te. Jadży, tak, to wszystko jest problemem, że tak powiem, niewystarczającego sygnału. Nie jest to zgodne z tym, kim jesteś. Robert, a choroba obca to to samo. Niedopasowanie duszy do źródła. Jadży, dokładnie. Jest to najdoskonalsza definicja zła. Ponieważ ciało jest zmuszane przez coś zewnętrznego, matrycę i jej częstotliwości, do pozostawania w tym samym zakresie wibracji, podczas gdy świadomość znajduje się w innym zakresie percepcji. Tworzenie rozbieżności pomiędzy ciałem i umysłem. Chociaż ktoś o wysokiej telepatii i silnej świadomości powinien być w stanie to opanować, to właśnie natura tej wewnętrznej siły tworzy rozbieżności. Na przykład stąd postrzegasz pięć D i myślisz w pięć D, więc nie ma rozbieżności. Ale jeśli pomyślisz o rzeczach i problemach trzy D, to sam umysł tworzy rozbieżność między trzy D i pięć D, ponieważ tworzy separację między obiema stronami. W przypadku choroby obcej dzieje się to w obie strony. Niezależnie od tego, czy ciało kosmity jest w trzy D, a jego umysł w pięć D, tworząc rozbieżność częstotliwości. Lub, jak to się dzieje ze mną i Jejniką, gdy ciało znajduje się w pięć D w ramach częstotliwości pięć D, nasze umysły znajdują się w niskim stanie wibracyjnym trzy D, ponieważ to właśnie tam skupiamy naszą uwagę, tworząc w ten sposób rozbieżność i rozłączenie.
Szary kosmita z Roswell schwytany żywcem, znany jako E B E zero jeden, zmarł właśnie na chorobę obcych. Naukowcy twierdzą, że stało się to z niewyjaśnionych powodów. I nie, to nie był robot biologiczny. Szarzy są takie, ale nie ten. Robert, jedna rzecz, pasy Van Allena. A gdzie jest twój umysł? Jadży, pasma Van Allena to toroid energetyczny o niskiej częstotliwości, który zmusza Ziemię do pozostania w stanie niskich wibracji. Pamiętaj o statku. Owija toroid wokół siebie i podnosi częstotliwość toroidu. To samo z Ziemią. Usuniesz pasma Van Allena i Ziemia ponownie osiągnie pięć D. Gdzie moja głowa? To złożony temat. Ale to właśnie tam znajdują się wszystkie umysły, w eterze, będąc jednocześnie eterem i częścią eteru. Gosia, powiedziałaś, że kiedy jesteś tutaj pod dominującymi częstotliwościami, robi ci się niedobrze, to toksycznie oddziela duszę od ciała, niewspółosiowość. Cóż, to samo dzieje się z ludźmi na Ziemi. Jesteśmy tu od urodzenia. Dlatego tak trudno jest utrzymać połączenie ze źródłem i doskonałe zestrojenie, nawet jeśli czasami jest to trudne nawet dla ciebie. Jadży, tak, dokładnie. Oczywiście dlatego tak tam chorują i tak krótko żyją. Dokładnie tak. Gosia, no właśnie to, że musimy im pomóc. I tak, robimy to. Jadży, tak. Dla tych, którzy słuchają. Te, które nie mają znaczenia, i tak muszą być fałszywe. Robert, dlaczego umowy tak bardzo nas warunkują? Jeśli linie czasu podlegają ciągłemu ruchowi, niemożność ich modyfikacji ma wpływ na wolną wolę. Dlaczego niektórzy z nas mają poczucie, że nie dokonali wyboru lub nie mieli wyboru? Jadży, zwykle tak się dzieje. Wchodzą w określonym celu, a następnie zostają odwróceni manipulacyjną siłą kontrolerów. Efekt ten odbierany jest jako nieszczęście, smutek, rozpacz i tęsknota za powrotem do domu. Jeśli będą dalej podążać ścieżką odłączenia, spowodują choroby autodegeneracyjne, autoimmunologiczne, które prowadzą do śmierci. Wiele nowotworów, większość nie wszystkie, to nic innego jak przejaw obcej choroby. Skupia się na konkretnym narządzie na węzeł energetyczny zgodnie z jego połączeniem i znaczeniem eterycznym. Pytanie, jeśli moja uwaga jest skupiona na moim obecnym ja, kto lub co zajmuje się mną z innych linii czasu? Jadży, ty sam, to właśnie powiedziałam powyżej, twoja zbiorowa wielowymiarowa nieświadomość. Z jednej perspektywy to drugi Robert, oni z prawej strony to inni ludzie, a z szerszej perspektywy znów jesteś po prostu sobą.
Oto jak przeskoczyć z jednego punktu uwagi do drugiego. Odbywa się to jak zawsze za pomocą częstotliwości. Przechodząc sztucznie statkiem przez ten sam punkt, znajdujesz się ponad innymi wersjami, dlatego są one częścią ciebie i dzięki temu masz do nich dostęp. Częstotliwość pamięci. Jesteście bogami. Odebranie znaczenia teologicznego. Oni są twórcami. Są tym, czym jest wszystko. Wszystko, co próbuję powiedzieć w tak dużej liczbie filmów, podsumowuje się w następujący sposób: jesteście twórcami. Przyjmij swoją rolę i bądź wolny. Po prostu trzymają je w stanie separacji, atakując się nawzajem. Nie ma śmierci. Nie należy się niczego bać. Próbuję odebrać status bogów obcym, bo wy też nimi jesteście. Równi. Manifestują rzeczywistość. Taka jest definicja twórców. Czy kosmici są bogami? Okej, w takim razie ty też. Oprócz zrozumienia, że wniebowstąpienie jest czymś indywidualnym, powinni wykonywać pracę wewnętrzną lub własną. To, co po angielsku nazywa się pracą z cieniem, czyli jasnym określeniem, czego chcą i usunięciem karmy. Zrozumienie, że wszystko jest ideą i że karma jest czymś, o czym można zapomnieć. Jak już mówiłam wiele razy, przebaczając innym i przebaczając sobie. Zrozum także i pokonaj dwoistość. Oznacza to również, że nie powinieneś oceniać, a jedynie obserwować. Ale oddzielają ich i walczą między sobą. Dlatego nie mogą przeciwstawić się kabale i tym negatywnym. Kolejny klucz do wzniesienia się, świadomość, że nic materialnego nie sprawi, że będziesz szczęśliwy. Że odpowiedź na to, czego zawsze szukałeś, jest w tobie i to ty. Nie opieraj swojego szczęścia na niczym poza sobą. Kiedy w pełni sobie to uświadomisz, wówczas bycie wcielonym nie spełni cię ani nie zainteresuje. Potem, gdy ich życie dobiegnie końca, udadzą się w inne miejsca.